Piątek i sobota pełne muzyki, śmiechu i dobrej zabawy. Dziękujemy wszystkim za wspólne świętowanie. To były 2 dni pełne niezapomnianych emocji.
Szanowni mieszkańcy, kolejny dzień Dni Lidzbarka trwa. Mam nadzieję, że gwiazdy, które wystąpią za chwilę, na pewno rozbudzą i emocje, i atmosferę. Deszcz, który pokropił, niewątpliwie nie przestraszył, wręcz przeciwnie, mamy coraz więcej osób, które tutaj docierają na nasze lidzbarskie błonia. Myślę, że to będzie wspaniały czas na integrację, na spotkanie ze naszymi mieszkańcami, bliskimi, a w szczególności to, żeby być razem i świętować święto naszego miasta. Wszystkiego dobrego i udanej zabawy.
Jeśli chcesz zaśpiewać, śpiewaj razem z nami. Teraz masz wakacje, to dla ciebie gramy. Baw się razem z nami, jeśli masz ochotę. Jutro odjeżdżamy, ty zostaniesz tu. Też nasze piosenki łatwo zapamiętasz. Ty zanucisz refren, obrócimy znów.
Dni Lidzbarka to naprawdę za każdym razem fantastyczne wydarzenie. Pan burmistrz zadbał o to, aby atmosfera była możliwie najlepsza. I to bardzo dobrze, że jeśli są wakacje, to fajnie jest się spotkać, fajnie jest się pobawić i cieszę się, że tu w Lidzbarku mogę być po raz kolejny i tu mogę rozmawiać z mieszkańcami tego wspaniałego miasta, tej wspaniałej gminy, bo czym innym jak nie rozmowami możemy się budować, możemy budować taką energię i pozytywne nastawienie na każdy dzień. Dziękuję panu burmistrzowi, dziękuję wszystkim pracownikom, którzy byli zaangażowani w stworzenie tego wspaniałego wydarzenia, bo to ciężka praca tych ludzi, którzy to wszystko przygotowują, żeby było to dopięte na ostatni guzik. Naprawdę świetne wydarzenie. Widać, że ludzie są zainteresowani, że atrakcje także dla dzieci są naprawdę przygotowane w taki sposób, aby te dzieci mogły się bawić od rana do nocy, choć rodzice by pewnie chcieli, żeby na tej nocy już ta zabawa się skończyła. Dlatego jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w to fantastyczne wydarzenie i cieszę się, że mogę tutaj być, bo naprawdę Lidzbark to wspaniałe miasto, to wspaniała gmina Lidzbark, gdzie emocje są zawsze pozytywne.
Presto che non resisto, Italo disco, scusa se insisto, ma questa notte è quello che preferisco. Un chiodo fisso, un imprevisto per far l'amore. Questa che non Ibiza, festival bar con la cassa dritta. Io sto cercando ma nebbia fitta. Ti giuro sento, penso mia testa suona Suona Italo Disco.
Najważniejsze, że ludzie przyszli, że pogoda dopisała i że to, co robi burmistrz Lidzbarka, przynosi efekty, czyli łączy różnych ludzi i robi fajne i fantastyczne rzeczy i cieszę się, że mogę tu być, a najbardziej cieszę się z tego, że będę na koncercie Kombi, bo ja pamiętam Kombi jeszcze z tamtego wieku. Może nie ma się co chwalić, ale ja jestem z tego dumna. Wszystkim dobrej zabawy. Świetna impreza, świetna organizacja.
Jak zwykle w Lidzbarku fantastycznie zorganizowane, bo to nie tylko dzisiejszego dnia, bo to są kilkudniowe imprezy i jak zwykle bardzo dobrze zorganizowane. Oczywiście jak jesteśmy w Lidzbarku, na dniach Lidzbarka zawsze musi pokropić troszeczkę, tak od wielu lat jest, ale to nie psuje ani atmosfery, ani chęci zabawy dla mieszkańców, dla gości, bo bardzo dużo przecież jest turystów w Lidzbarku, więc myślę, że fantastyczna pogoda i utrzyma się taka jak w tej chwili do samego rana. Będzie można wysłuchać koncertów, będzie można skorzystać z różnych atrakcji, które jak widać tutaj są na każdym kroku. Także gratulacje dla pana burmistrza, dla radnych, dla wszystkich pracowników Urzędu Miasta w Lidzbarku, którzy się przyczynili do tego, że ta impreza jak zwykle i jak co roku jest zorganizowana i to na tak wysokim poziomie. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję za zaproszenie, że mogę w tym uczestniczyć i z nimi ten czas poświęcić i spędzić razem parę godzin w Lidzbarku.
Kto był, ten wie, że zabawa była świetna. Kogo zabrakło, zapraszamy za rok.